Cześć! W poprzednim filmie poruszyliśmy temat testów czarnoskrzynkowych oraz białoskrzynkowych. W dzisiejszym filmie skupimy się na testach funkcjonalnych i niefunkcjonalnych. Zapraszam serdecznie. Testowanie funkcjonalne jest testowaniem opartym na analizie funkcjonalnej systemu. Podczas takich testów sprawdzane jest, czy wszystkie funkcjonalności działają zgodnie z założeniami. Przykładem testowanych funkcji mogą być zabezpieczenia, funkcje logowania lub funkcje zakupu. Co więc tak naprawdę sprawdzają testy funkcjonalne? Czy pojawiają się komunikaty błędów? Czy program jest użyteczny? Jakie elementy wyświetlają się w aplikacji? Jak przebiega komunikacja między serwerem a aplikacją? Do typów testów funkcjonalnych możemy zaliczyć testowanie systemu, testowanie regresji oraz testy akceptacyjne użytkowników. No dobrze, wiemy już, czym są testy funkcjonalne. Przejdźmy więc do testów niefunkcjonalnych. Testy niefunkcjonalne starają się nam odpowiedzieć na pytanie, jak działa system. Testujemy aspekty niefunkcjonalne w celu poprawienia jakości oraz wydajności aplikacji. Warto zaznaczyć, że testy niefunkcjonalne mogą być wykonywane na wszystkich poziomach testowych. Do typów testów niefunkcjonalnych możemy zaliczyć testy obciążenia, testy wydajności oraz testowanie użyteczności. I to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mamy nadzieję, że dobrze Wam wyjaśniliśmy, czym są testy funkcjonalne i testy niefunkcjonalne. Jeżeli mielibyście jakiekolwiek pytania, wątpliwości lub chcielibyście, abyśmy wyjaśnili Wam jakieś inne pojęcia, piszcie śmiało w komentarzach. Ja Was zachęcam do sprawdzania naszych innych mediów społecznościowych i do zobaczenia.